Uzyskiwanie soku z liści czy pipetowanie to tylko niektóre z zajęć, jakie czekały na młodych odkrywców tajemnic świata roślin.
Jak byliśmy w laboratorium.
Co tam Ci się w tym laboratorium podobało?
Jak przekładaliśmy z mielonego liścia do jakiejś tam foremki pipetą.
Mi się najbardziej podobały warsztaty leśne, ponieważ y, interesuje mnie leśnictwo.
Dlaczego? I to właśnie na kształtowanie zainteresowań i edukację liczą organizatorzy tych warsztatów.
Uświadamiamy dzieci, że rośliny, podobnie jak ludzie, podobnie jak zwierzęta, też chorują oraz uświadamiamy im, co trzeba robić, żeby te rośliny utrzymać w dobrym, zdrowym stanie i dzięki temu zagwarantować, że to wszystko dobro, co nam rośliny dają, jest dla nas istotnie ważne. Więc przede wszystkim żywność, zdrowa, bezpieczna żywność, również tlen, czyste powietrze.
Takie zajęcia to żywa lekcja biologii.
To nie jest zwykła lekcja biologii, tym bardziej jest to interesujące dla młodzieży, bo poprzez tego rodzaju działania mogą poznać przyrodę bliżej, tak? Często większość z nich nie widziała z bliska na przykład nasion. Teraz mieli okazję połączyć w pary nasiona z owocami, które te nasiona wydają.
Wojewódzki Instytut Roślin i Nasiennictwa w Poznaniu na co dzień kontroluje jakość materiału siewnego i służy pomocą rolnikom.
Rolnicy mogą zgłaszać się tu ze swoimi wątpliwościami, bo materiał siewny to jest podstawa opłacalności pracy, tak, rolnika w gospodarstwie. Jeżeli ten materiał siewny będzie zakażony, będzie posiadał negatywne jakieś cząsteczki, to nigdzie indziej jak w takim laboratorium będą w stanie mu fachowcy, specjaliści, laboranci będą w stanie mu pomóc. Sam niestety nie będzie mógł tego w tym okresie zasiewu, tak, bo później roślina, kiedy karłowacieje bądź widać na jej zewnętrznych częściach, czy to na liściach, czy owocach, te elementy, które wskazują, że jest jakiś wirus, który ją niszczy, to już nic nie jesteśmy w stanie z tym zrobić.
Roślinne warsztaty zorganizowano z okazji Międzynarodowego Dnia Zdrowia Roślin.